Od odegrania hymnu państwowego przez Orkiestrę Dętą OSP rozpoczęło się w sobotnie popołudnie 27 maja uroczyste odsłonięcie muralu w Świerżach Górnych. Powstał on na ścianie bloku numer 13 i upamiętnia wyjątkowe historyczne wydarzenie – zwycięską bitwę stoczoną 160 lat temu pod Świerżami w czasie Powstania Styczniowego. Mural powstał w wyniku współpracy Spółdzielni Socjalnej Przystanek Kozienice i Gminy Kozienice. Jego pomysłodawcą był burmistrz Piotr Kozłowski.
To pierwszy w gminie Kozienice mural, który powstał na terenach wiejskich, a konkretnie tutaj w Świerżach Górnych. I to nie przypadek, bo obchodzimy w tym roku 160. rocznicę wybuchu Powstania Styczniowego. Tą datę zapewne wielu Polaków pamięta, ale jeżeli zapytamy o fakty, wydarzenia, postaci historyczne z tamtego okresu, może być już troszkę trudniej. Dlatego pewnie niewielu kojarzy, że w marcu 1863 roku właśnie tutaj na łąkach koło Świerży odbył się powstańczy bój. Była to bitwa jedna z większych i co ważniejsze wygranych bitew Powstania Styczniowego. I dzisiaj tym muralem oddajemy hołd powstańcom. Powstańcom, którzy walczyli nie tylko za siebie, ale także za nas, za potomnych.
Powstanie muralu w hołdzie bohaterom Powstania Styczniowego było możliwe dzięki dofinansowaniu przedsięwzięcia przez Ministerstwo Obrony Narodowej. Na uroczystości sekretarza stanu Wojciecha Skurkiewicza reprezentował wicedyrektor Departamentu Edukacji, Kultury i Dziedzictwa Paweł Dycht.
W Ministerstwie Obrony Narodowej czuwam nad kulturą, nie tylko w Wojsku Polskim, ale także nad działaniami, które mają za zadanie pokazać chwałę oręża polskiego nie tylko na ziemi polskiej, ale w każdym miejscu. W imieniu pana ministra chciałbym także złożyć serdeczne podziękowania tym wszystkim, którzy zamieszkują na terenie tego osiedla. Pan minister prosił, żeby szczególnie pozdrowić mieszkańców, tych, którzy dokonali tego wyboru, którzy poprosili, aby to właśnie w ten sposób upamiętnić 160. rocznicę Powstania Styczniowego. Dziękuję Państwu.
Przedstawiciel ministra obrony narodowej przekazał też na ręce burmistrza pamiątkowy medal MON. Uroczystego przecięcia wstęgi i odsłonięcia muralu dokonały władze samorządowe i zaproszeni goście. Był też czas na pamiątkową fotografię. Po czym miały miejsce okolicznościowe przemówienia. Burmistrz Piotr Kozłowski oprócz informacji o powstaniu muralu i podziękowań dla wszystkich zaangażowanych w to przedsięwzięcie nawiązał także do obchodzonego właśnie 27 maja Dnia Samorządu Terytorialnego.
Powstańcom, którzy walczyli nie tylko za siebie, ale także za nas, za potomnych. I my, współcześnie żyjący dzisiaj, jesteśmy im zobowiązani. To nasze dzisiejsze spotkanie to też jest przykład naszej samorządności. Stojąc tutaj, Umacniamy poczucie wspólnoty. Jednoczymy się wokół ważnych dla nas wartości. Szukamy tego, co wspólne. Rozmawiamy, planujemy i realizujemy. I tego nieustającego poczucia wspólnoty, możliwości dialogu i realizacji dobrych rzeczy dla wszystkich mieszkańców, sobie i państwu życzę.
W swych przemówieniach na historyczne znaczenie muralu, który powstał w Świerżach, zwracali uwagę kolejni goście, a byli to posłowie Marek Suski, Anna Kwiecień, Andrzej Kosztowniak i Radosław Fogiel. Głos zabrał także starosta Krzysztof Wolski, który odczytał list od marszałka Stanisława Karczewskiego oraz
Chcę podziękować lokalnej władzy oraz mieszkańcom.
Sołeckiej, radni, a także w imieniu Koła
przedstawiciele lokalnej społeczności, sołtys Świerży Górnych Janina Golik oraz radni Marcin Ogórek i Ewa Malec.
oraz Klub Seniora. W imieniu wszystkich mieszkańców, w imieniu tego niższego szczebla samorządowego, jaką jest sołectwo, czy jako członkowie Rady Sołeckiej, radni, a także w imieniu Koła Gospodyń Wiejskich, Klubu Seniora, również pośrednio Ochotniczej Straży Pożarnej w Świerżach Górnych, pragniemy Państwu serdecznie podziękować za przybycie do naszej miejscowości, za zaszczycenie nas swoją obecnością. Będą Państwo mieli okazję poznać tę najstarszą, piękną nadwiślańską wieś, którą są Świerże Górne. Serdecznie dziękujemy wszystkim Państwu za zaangażowanie finansowe, za wsparcie duchowe w przygotowaniu tego pięknego muralu, z którego wszyscy jesteśmy dumni.
W gronie przybyłych na uroczystość licznych gości był też ambasador Rwandy, który do Świerży przyjechał wspólnie z posłem Radosławem Foglem. Podczas uroczystości wygłoszona została również prelekcja historyczna przybliżająca okoliczności zwycięskiej dla Polaków bitwy stoczonej przez powstańców z wojskami rosyjskimi 25 marca 1863 roku, wygłoszona przez historyka, dyrektora Muzeum Regionalnego w Kozienicach, doktora Macieja Kordasa. Nie zabrakło też modlitwy w intencji poległych powstańców, którą odmówił ksiądz proboszcz z parafii w Świerżach Andrzej Mizak. Wartę honorową przy muralu pełnili rekonstruktorzy w strojach kosynierów z okresu Powstania Styczniowego. Była też asysta 22 Pułku Ułanów Podkarpackich imienia majora Jerzego Sas-Jaworskiego z Garbatki Letnisko. Po zakończeniu części oficjalnej uczestnicy zostali zaproszeni na poczęstunek przygotowany przez Koło Gospodyń Wiejskich Świerże Górne i Klub Seniora. Organizatorzy wydarzenia, czyli Gmina Kozienice i Spółdzielnia Socjalna Przystanek Kozienice, dodatkowo przygotowali okolicznościowe pamiątki w postaci płóciennych toreb z nadrukiem murala. Jak podkreśliła prowadząca spotkanie dyrektor Szkoły Podstawowej Małgorzata Wolszczak, projekt murala był realizowany w ramach zadania konkursowego pod nazwą Podtrzymywanie i upowszechnianie tradycji narodowej, pielęgnowanie polskości oraz rozwój świadomości narodowej, obywatelskiej i kulturowej pod nazwą Wdzięczni bohaterom powstańcom styczniowym. Wykonawcą i projektantem muralu była znana już kozieniczanom firma Estimate Seweryna Borocha.